Nieopodal bramy śmierci byłego obozu zagłady KL Auschwitz II Birkenau w Oświęcimiu-Brzezince, miejsca, przez które niegdyś wjeżdżały wagony z więźniami przeznaczonymi do masowej egzekucji. Około 12 tysięcy ludzi z całej Europy, Ameryki Północnej i Izraela wzięło udział 23 czerwca w celebracji symfoniczno-katechetycznej Cierpienie Niewinnych. Wśród uczestników wydarzenia byli kardynałowie, biskupi, rabini i członkowie drogi neokatechumenalnej z całego świata. Celebracji przewodniczył obchodzący złoty jubileusz kapłaństwa metropolita Krakowa kardynał Stanisław Dziwisz. Obecny był kompozytor symfonii Kiko Argüello, inicjator drogi neokatechumenalnej. Dzieło muzyczne w hołdzie milionom ofiar Holokaustu i niewinnym ofiarom całego świata wykonała licząca około 200 osób orkiestra symfoniczna. Celebracji symfonicznej przewodniczył kardynał Dziwisz, który siedział na specjalnie udekorowanym fotelu na przodzie ogromnej sceny z muzykami i chórzystami. Słowo wstępne wygłosił katechista odpowiedzialny za drogę neokatechumenalną w Polsce Stefano Gennarini. Przedstawiając przybyłych gości, zaznaczył, że jest to miejsce nazwane przez Jana Pawła II Kalwarią XX wieku.
Zebrani tutaj z pragnieniem pojednania miłości, katolicy i Żydzi, wniesimy do Boga modlitwę za niewinnych ofiar oraz dawać odpowiedź Boga wobec tajemnicy niegodziwości, sztandar zmartwychwstanie oraz zwycięstwo nad śmiercią i grzech.
Specjalne słowa pozdrowienia dla uczestników celebracji od papieża Franciszka przekazał biskup Tadeusz Rakoczy, ordynariusz diecezji bielsko-żywieckiej, na której terenie znajduje się były niemiecki obóz zagłady. Biskup Rakoczy, dziękując za zorganizowane spotkanie i liczną obecność uczestników celebracji, przypomniał, że Oświęcim jest miastem pokoju, niezwykle przyjaznym dla pielgrzymów i turystów. Przyznał, że nad historią tego miejsca, nie z winy jego mieszkańców, wisi dramat przeszłości z lat II wojny światowej.
I niech wszyscy ci, którzy piszą za granicą, gdziekolwiek o polskich obozach koncentracyjnych, niech zaprzestaną tego wszystkiego i przeproszą za to, co robią nie wiadomo z jakich powodów. To tutaj, na obrzeżach tego miasta, hitlerowskie Niemcy wybudowały jeden z największych obozów koncentracyjnych.
Rabin Dawid Rosen, przewodniczący Żydowskiego Komitetu Międzynarodowego do spraw relacji międzyreligijnych i odpowiedzialny za relacje między Izraelem i Stolicą Apostolską, podkreślił, że znaczenie dzieła muzycznego, jakim jest Cierpienie Niewinnych, polega na tym, że wyraża ono głębokie zrozumienie dla cierpienia narodu żydowskiego.
It was not for the prophets coincidental That Nazism found above all intolerable.
To nie przypadek, że nazizm uznał, że nade wszystko istnienie Żydów jest dla nich nie do zniesienia.
The very testimony of the divine presence and of God's goodness intolerable for the greatest evil.
Samo świadectwo Bożej obecności i dobroci Boga jest bowiem nie do zniesienia przez największe zło. To zrozumienie przenika tę prezentację muzyczną.
And that understanding comes through in this presentation.
Na zakończenie symfonii kardynał Dziwisz zwrócił uwagę, że w symfonii zawarta była cząstka tak bardzo niesymfonicznego cierpienia niewinnych.
Dlatego jesteśmy wdzięczni Kiko Argüello i tym wszystkim, którzy w symfonii zawarli chociaż cząstkę tak bardzo niesymfonicznego cierpienia niewinnych. Nie da się jednak ukryć, że tutaj nie chodzi tylko o muzykę. Tutaj może jeszcze bardziej wymowne jest miejsce. I jeśli symfonia mówi o cierpieniu niewinnych, to miejsce, na którym jesteśmy, nie tylko mówi, ale woła, a nawet wręcz krzyczy w imieniu milionów ofiar.
Po polsku odmówiono modlitwę za naród wybrany ułożoną przez Jana Pawła II, a hołd ofiarom Holokaustu złożono modlitwą El Male Rachamim, w której prosi się za duszami wszystkich zamordowanych z powodu prześladowania ludu żydowskiego. Odśpiewał ją rabin Chaim Adler, kantor Wielkiej Synagogi w Jerozolimie, w której prosi się za duszami wszystkich zamordowanych z powodu prześladowania ludu żydowskiego. Na zakończenie jeszcze raz odśpiewano wspólnie stojąc fragment symfonii z najbardziej dramatycznym przesłaniem i wymową Szema Izrael. Pięcioczęściowa symfonia Cierpienie Niewinnych została wystawiona w wielu miastach świata, spośród których wyróżnia się Salę Nervi w Watykanie w obecności Benedykta XVI, pokaz w Jerozolimie, w Galilei, w Betlejem, w Paryżu, w Düsseldorfie, w katedrze w Madrycie, w Chicago, w Bostonie i w roku 2012 w Lincoln Center w Nowym Jorku w obecności 3000 Żydów i 35 rabinów.